Witam w nowym vlogu!
W vlogu! <laughs> No, jesteśmy tutaj właśnie na parkour parku i tam, no i zobaczymy.
Tutaj jest zimno, no coś tam skoczymy.
<laughs> Wracamy z naszym vlogiem. Chcieliśmy zrobić przerwę, bo Olek miał dwóje z matematyki i dostał szlaban na wychodzenie z domu. Nagrywać?
Bo miałem, to dostałem dwóje.
Regularnie będziemy nagrywać teraz. Teraz niedługo będziemy robili dropa nowych koszulek, więc sprawdzajcie. Będzie świetna jakość, dobry materiał, specjalnie dla nas szyte.
Szyte w Polsce, zrobione specjalnie dla prawdziwych tracerów, luźniejszy krój.
Tak, szyte w Polsce, przedsiębiorców. Tak, tak. jeden procent oddajemy na fundac- na jakąś fundację z chorymi dziećmi. Jesteśmy firmą prospołeczną. W naszym vlogu będziemy nagrywać relacje z naszych treningów, a jak nam nie wyjdzie i będzie mniej niż dwieście wyświetleń, to wtedy będziemy tłumaczyć, że to jest tylko na pamiątkę i tak naprawdę nie zależy nam na wyświetleniach. Chcielibyśmy Was zaprosić na specjalny kanał typowy vlog Extras, gdzie będziemy pokazywać nieudane akcje, bloopersy, materiały zza kulis. Zobaczycie, jacy jesteśmy naprawdę, bez ogródek, cała prawda o nas.
I chcielibyśmy zaprosić was na ekskluzywne materiały, gdzie będą daily vlogi i...
Jak się odżywiamy, jak żyjemy, jakie mamy nawyki, bo na pewno chcecie czerpać od nas tą wiedzę i inspirować się do życia, które prowadzicie na własnych zasadach.
Prawie, prawie, prawie.
Dawaj szkło i lecisz to.
Dobra, słuchaj, nagrywaj, może pod kamerę siądzie. Jest! Jest! To dobrze będzie widać? Stań tutaj, gdzie telefon, idealnie w rozkroku. Tak wyżej daj kamerę, wyżej. Widać? Masz?
Bo ja siebie nagrywam. Gdzieś odwraca. Muszę rozjaśnić. Poszło. Już. Jedziesz. Poziomo czy pionowo?
Pionowo, bo młodzieżowemu.
Na relację. No dawaj. No poszło. O, nagrywa się. Gdzie we mnie? No poszło. No.
Ustaw jasność, żeby nie było przejaśnione. Widać śmietniki dobrze? Nagrywasz?
Idziemy na grass session, bo...
Nie, mnie już bolą nogi, nie mam siły. Ja idę po energola duża.
No dobra, to weź mi też kup. I loda.